Chociaż Stephena Hawkinga niestety już z nami nie ma, spuścizna genialnego astrofizyka wciąż żyje. Długo oczekiwana misja kosmicznego teleskopu Jamesa Webba będzie poświęcona niektórym teoriom zmarłego w dwa tysiące osiemnastym roku brytyjskiego naukowca, aby przetestować je w praktyce. Wśród nich jest teza, nad którą Hawking pracował przed śmiercią, pogłębienie porywającej teorii wieloświata. Dziś pokażemy szczegółowo, na czym polega ten pomysł i jak kosmiczny teleskop Jamesa Webba może przyczynić się do udowodnienia twierdzeń tego wyjątkowego fizyka. Chcesz regularnie dowiadywać się więcej o przełomowych odkryciach i tajemniczych spektaklach we wszechświecie? Pamiętaj, aby zasubskrybować TheSimplySpace i włączyć powiadomienia, aby być na bieżąco. Dając nam kciuk w górę, motywujesz nas i pokazujesz, że angażujesz się w treść naszych filmów. Nowy rozdział w eksploracji kosmosu. Po latach opóźnień i niewyobrażalnych eksplozjach kosztów nadszedł wreszcie czas. dwudziestego piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku kosmiczny teleskop Jamesa Webba opuścił naszą niebieską planetę i wyruszył w swoją podróż w gigantyczne przestrzenie wszechświata. Złożone urządzenie techniczne dotarło do zamierzonego celu w odległości około dziewięciuset tysięcy mil, tak zwanego punktu Lagrange'a L dwa, dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Planowane zastosowanie teleskopu to nic innego jak podniesienie naszej wiedzy o procesach formacyjnych w kosmosie. Nacisk zostanie położony na poszukiwanie pierwszych obiektów świetlnych i galaktyk powstałych bezpośrednio po Wielkim Wybuchu oraz w kolejnej epoce, tak zwanym Ciemnym Wieku. Innymi słowy, teleskop kosmiczny, który powstał we współpracy N S A, E S A i kanadyjskiej C S A, pokaże, jak wszechświat prezentował się trzynaście i pół miliarda lat temu. Minie trochę czasu, zanim urządzenie nazwane na cześć byłego administratora NASA Jamesa Edwina Webba przekaże na Ziemię pierwsze przełomowe wyniki badań. Drobiazgowa kalibracja zaawansowanych komponentów potrwa kilka miesięcy. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, najpotężniejszy teleskop kosmiczny wszechczasów rozpocznie obserwacje naukowe w czerwcu. Zrozumiemy, dlaczego eksperci wraz z rozmieszczeniem Jamesa Webba oczekują nowego rozdziału w eksploracji kosmosu, gdy weźmiemy pod uwagę precyzję, z jaką będzie działał teleskop kosmiczny. Będzie on do stu razy bardziej czuły na fale elektromagnetyczne niż teleskop Hubble'a. Wyposażony w te możliwości techniczne James Webb będzie w stanie spojrzeć na Układ Słoneczny z zupełnie nowej perspektywy, szczegółowo przyjrzeć się najgłębszym obszarom obrazów formowania się gwiazd i dokładniej niż kiedykolwiek badać skład materialny atmosfery egzoplanet.
Zdolność instrumentu do zapewnienia nam rewolucyjnego wglądu w przeszłość kosmosu wynika z faktu, że może analizować długości fal od widzialnego światła czerwonego do średniej podczerwieni. Zazwyczaj światło emitowane z odległych, a zatem szczególnie starych obszarów kosmosu jest przesuwane do widma podczerwonego przez kosmologiczne przesunięcie ku czerwieni. Podczerwień jest również emitowana przez chłodniejsze formacje i może znacznie lepiej penetrować międzygwiazdowe chmury gazu i pyłu w kosmosie niż promienie światła widzialnego. Aby zapewnić bezproblemowe działanie odpowiednich instrumentów teleskopu przez cały czas, muszą być one z kolei utrzymywane w bardzo niskiej temperaturze. Należy upewnić się, że komponenty są stale w temperaturze poniżej minus czterystu trzydziestu trzech stopni Fahrenheita. To możliwe między innymi dzięki imponującej osłonie przeciwsłonecznej teleskopu kosmicznego. Jak widać, są szanse, że James Webb w niedalekiej przyszłości ujawni nieznane wcześniej tajemnice wszechświata. Możliwe też, że złożony instrument przybliży nas o krok do odpowiedzi na jedno z najważniejszych pytań współczesnych badań kosmosu. Jaka jest rzeczywista struktura naszego kosmicznego domu? Czy w ogóle istnieje coś takiego jak jeden wszechświat? A może nasz galaktyczny dom jest zaledwie malutką częścią niewyobrażalnie dużej całości? Przyjrzymy się ekscytującym podejściom, jakie zaproponowali Stephen Hawking i jego koledzy. Dziedzictwo Hawkinga. Ostatni artykuł techniczny, któremu Hawking poświęcił swoje życie, został ukończony na kilka dni przed śmiercią astrofizyka i opublikowany jakiś czas później przez współautorów artykułu. To artykuł przedstawiający alternatywne rozwiązanie utraty informacji w czarnych dziurach. Według niego brakujące informacje znajdują się w fotonach w pobliżu horyzontu zdarzeń zwartych potworów grawitacyjnych. Ostatni artykuł, wysłany przez samego Stephena Hawkinga do publikacji, podejmuje jego starą, bezgraniczną tezę o narodzinach kosmosu. Ekscytująca teoria wieloświata przewiduje wieczną inflację, której towarzyszy nieskończona liczba nowo tworzących się wszechświatów dziecięcych. Jak sugeruje nazwa wieloświat, to założenie jest zgodne z podejściem, zgodnie z którym nasz wszechświat ze wszystkimi jego galaktykami oraz tysiącami gwiazd i innych ciał niebieskich nie reprezentuje jedynego kosmosu, ale uosabia tylko znikome ogniwo w nieskończenie dużym łańcuchu wszechświata. W konsekwencji teoria ta sugeruje również, że sporo z tych innych wszechświatów podlega własnym prawom fizycznym, które drastycznie różnią się od dobrze znanych wzorców naszego domowego kosmosu. Staje się to szczególnie ekscytujące, jeśli rozważymy dokładniej jeden aspekt tej nieskończoności wszechświatów. Teoria wieloświata mówi, że gdzieś tam każdy z nas ma idealnego sobowtóra. Prostymi słowy, tam gdzie panuje nieskończoność, istnieje wszystko, co może istnieć, w tym nasze ciało podwaja się. Teoria inflacji próbuje wyjaśnić, w jaki sposób mógł się rozpłynąć ten nieprzerwany proces ciągłej produkcji nowych wszechświatów dziecięcych.
Ta teza opisuje hipotetyczne wydarzenie, które miało miejsce, gdy nasz kosmos dopiero powstał. W tym ulotnym okresie wszechświat przeszedł proces gwałtownej ekspansji. Powszechnie uważa się, że inflacja wszechświata zakończyła się około czternastu miliardów lat temu, ale nie wszędzie w tym samym czasie. Jest zatem teoretycznie możliwe, że nasz obserwowalny dzisiaj wszechświat obejmuje tylko mały obszar przestrzeni, który zakończył swoje inflacyjne przejście fazowe, w czasie gdy inflacja w pozostałej części przestrzeni trwa nieprzerwanie i wiecznie. Zgodnie z hipotezą inflacji chaotycznej, małe jądra galaktyczne powstają raz za razem w różnych obszarach przestrzeni, których przejścia fazowe również są ostatecznie zakończone. W każdym z tych zarodków powstaje niezależny wszechświat. Teoria wieloświata. W scenariuszu wiecznej inflacji każdy wszechświat byłby obdarzony własnymi unikalnymi prawami fizycznymi, własnym zbiorem cząstek, własnymi siłami i własnymi wartościami swoich stałych naturalnych. W ostatniej fazie swojego okresu twórczego Hawking poświęcił się trudnemu przedsięwzięciu integracji idei wieloświata w weryfikowalne ramy naukowe. W tym celu ten wybitny fizyk oparł się na teorii strun. To zbiór hipotetycznych modeli fizycznych, które postulują tytułowe struny jako fundamentalne obiekty z jednowymiarową ekspansją przestrzenną w czasoprzestrzeni. Co więcej, ta gałąź fizyki próbuje pogodzić fizykę kwantową z grawitacją i teorią względności Alberta Einsteina. Wspólnie ze swoim kolegą Thomasem Hertogiem Hawking rozwinął nową ideę wiecznej inflacji, której istota jest następująca. Jeśli prześledzimy ewolucję naszego wszechświata, w pewnym momencie osiągniemy próg wiecznej inflacji, przy którym nasze znajome rozumienie czasu nie ma już żadnego znaczenia. Wychodząc od tej złowieszczej granicy, teoria Hawkinga ostatecznie przewiduje skończoną konstrukcję wszechświatów. Gdyby ta teza okazała się prawdziwa, oznaczałoby to, że w tym momencie mogły powstać także inne wszechświaty. W rzeczywistości mogą istnieć nawet pierwotne fale grawitacyjne zgodnie z odpowiednim modelem inflacji wszechświata. Problem? Jak naukowo udowodnić istnienie innych wszechświatów? Poszukiwanie dziwnych wszechświatów. Ponieważ fizycy wciąż potrzebują więcej danych i lepszego zrozumienia teorii strun, aby zweryfikować przedstawioną teorię, konieczne jest poszukiwanie innych możliwych dowodów na autentyczność teorii wieloświata. Jak już pokrótce wspomniano, pomiar pierwotnych fal grawitacyjnych może być obiecującą wskazówką w tym względzie. Jednak pozostali eksperci stosują nieco inne podejście. Kiedyś założono, że sąsiedni wszechświat zbliżyłby się przypadkowo do naszego kosmosu dawno temu. Czy nie mógł zderzyć się z naszym własnym wszechświatem i pozostawić widoczne ślady? Taki odcisk może być zauważalny w postaci zniekształceń w kosmicznym mikrofalowym promieniowaniu tła.
Dla przypomnienia jest to prawie izotopowe promieniowanie mikrofalowe, które wypełnia cały wszechświat i powstało niedługo po Wielkim Wybuchu. Już teraz z niecierpliwością czekamy na ukryte tajemnice w kosmosie, które zostaną rozwikłane za pomocą teleskopów Jamesa Webba i przyszłych teleskopów kosmicznych. Chociaż skomplikowane wyposażenie techniczne jeszcze nie rozpoczęło swojej faktycznej służby, ambitny projekt ma już pomyślne początki. W czasie startu trajektoria lotu była bardziej precyzyjna niż wymagana, a wszystkie fazy strzelania zostały zakończone w idealnym czasie i z optymalnymi wynikami. W konsekwencji pozostaje więcej zapasów paliwa na kolejną misję, co znaczy, że pierwotnie planowany okres eksploatacji dziesięciu lat zostanie prawdopodobnie znacznie przekroczony. Czas na Twoją opinię. Co sądzisz o ekscytującej teorii wieloświata i tezach opracowanych przez Hawkinga? Czy też jesteś oczarowany wielkimi tajemnicami kosmosu, które mają zostać ujawnione i rozszyfrowane przez kosmiczny teleskop Webba? Napisz nam swoje przemyślenia, sugestie i opinie na temat dzisiejszego filmu w komentarzach. A jeśli masz ochotę na inne ciekawe filmy na temat kosmosu, obejrzyj pozostałe filmy na naszym kanale, do których możesz przejść klikając jeden z obrazów w napisach końcowych. Dzięki za oglądanie, uważaj na siebie i do zobaczenia następnym razem.